Dziś widzicie na filmie wszystkie cztery moje noże samoróbki. Pierwszy to jest z płytką do toczenia aluminium, tworzyw sztucznych. To jest CCMT 060204. Płytka z promykiem. Taka świecąca, polerowana. Później mamy nóż z płytką taką troszeczkę większą, nie pamiętam symbolu, także nie będę mówił. No i w tej płytce pokażę Wam coś takiego, że mamy wykorzystane to ostrze i to ostrze. I te dwa ostrza są zawsze niewykorzystane. Wtedy tą płytkę biorę, odwracam ją o 90 stopni. Dorobiłem taki nóż specjalny tutaj sobie na oprawce 100 stopni. Tu jest 100 stopni, a tu jest 80. I wykorzystuję wszystkie cztery ostrza. Także bardzo fajny nóż, a tego na Allegro w ogóle nie zobaczycie tego noża. Ja kiedyś miałem, robiłem. Jak będziecie chętni wykorzystać swoje płytki do maksimum, to chętnie zrobię jeszcze raz takie noże. Najbardziej zadowolony jestem jednak z tego noża przecinaka, bo nie trzeba ostrzyć kwadratu 12 na 12, tylko wystarczy stalkę 3 na 8, 3 na 10 czy 3 na 12, nawet do małych oprawek 3 na 6 naostrzyć i wtedy wkładamy w oprawkę, przykręcamy lekko z boku dwoma śrubkami. Ta oprawka została u mnie, bo tu się pomyliłem, ze złej strony nawierciłem. Wcale nie jest zła i ja z niej normalnie korzystam w warsztacie. Tutaj z boku przyłapuję lekko kluczem, także bez dużego wysiłku, po prostu żeby się nie przesuwała. Później mierzę sobie odległość, jaką potrzebuję do osi wrzeciona tokarki. Robię to suwmiarką, ustawiam, reguluję podkładkami i bardzo ładnie przecina. Jak jesteście ciekawi, jak pracują te noże, to zapraszam na mój kanał Jacek Ptasiński. Tam sobie zobaczycie, taki jest taki film z przecinaniem książkowym. Ten jest akurat zrobiony do kanałka, jest na prosto, a te inne to po prostu są zrobione, jakby powiedzieć, naostrzone na kiełbaskę pod kątem. Także najpierw obcinamy detal, a później ten nóż planuje nam materiał, który zostaje w uchwycie tokarskim. Dziękuję, zapraszam na kolejne filmiki.